Oto gracz Polu.pl. Został on intensywnie zgłaszany przez naszego antycheata i zobaczymy, czy w tym momencie cheatuje. Jak sami widzicie, ma bardzo ładnego skina tutaj pingwina. To jest pingwinek, słuchajcie. I w tym momencie pięknie wyczaił spota. Spota na skopanie się tutaj w dół do naszej armatki z TNT. Co prawda jest ona delikatnie, no tutaj są jakieś resztki TNT, ale ewidentnie ten gościu to widział przez ściany, więc trafnie właśnie, słuchajcie, nasz antycheat go zgłaszał i dzisiaj sobie przetestujemy jego uczciwość. Zobaczymy, czy on jest rzeczywiście odpalony, czy skopał się tutaj przypadkowo, w co wątpię w sumie. Więc co, póki gościu się nawala z tymi mopkami, to po prostu wezmę tutaj na przykład się w tym miejscu dosłownie skopię. W tym miejscu, pyk, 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 zasłoniłem to. I teraz zobaczymy, jak Polu na to zareaguje. Oczywiście musi zabić te wszystkie mopki. I co, wraca tam, na tamtą miejscówkę, włączę sobie GMA trójkę i czy tutaj, słuchajcie, zauważy naszą skrzynkę? Próbuje się podsadzić, więc no widać, że to jest jakiś free kill, jakaś taka małpka prawdopodobnie na cheatach. Zobaczymy, słuchajcie, czy się tutaj wkopie. To jest ta skrzynka. No nie, no na razie tego nie zauważa. Ale no podsadzanie szło mu tak strasznie średnio, więc wydaje mi się, że to naprawdę nie jest taki utalentowany gracz w Minecrafcie i po prostu, no, musi się troszeczkę właśnie boostować tym, że ma cheaty. No i zobaczcie, oczywiście, czai się tutaj, słuchajcie, jak kuna w agreście, jak sroka na nie wiem, nie powiem co, więc słuchajcie, no naprawdę, no szybko poszło, szybko poszło. Ogólnie Polu.pl już zostałby zbanowany, ale z racji, że ma czapkę świąteczną, a w tym momencie trwa edycja Dragona, to zamiast go banować, po prostu was zaproszę na mój serwer, a Polu.pl zostanie upomniony o to, żeby wyłączył cheaty.